Tutaj.
Gram.
Robin Hood biegaj!
Włóż kartę pamięci. Co to znaczy, Mirek?
Żebyś dał mi kamerę, znaczy.
Potrzebny jest wam worek na śmieci. A kto ma?
Zejdźcie ze sznurka.
Jedzie.
Siedzę. Oto dzielny Robin Hood. Celuje.
Tam nikogo nie ma?
Mają tylko śpiewanki, wyluzuj.
Czego?
Czy ludzi tam nie ma?
O Jezu, jakieś zuchy biegną!
Mają tylko śpiewanki, nie martw się. Mówi, że to generalnie gorszy pomysł?
Mirek, a gdzie ty chcesz to przerzucić tak w ogóle?
No ja chcę to przerzucić yy, przez ten gałąź.
Tamte zakrzywione coś? Czy którą gałąź?
Nie wiem, czy zakrzywiony.
To mam tak.
On musi być cały, cały w powietrzu. Tylko go puśćcie w dobrym momencie.
I on musi, powinien być tu blisko jednak, wiesz?
No tutaj stańcie tak jakoś, tak nie wiem, to zróbcie.
Jak się wasz obóz nazywa? Elfy? Ja nie, ja nie, nie wiem, to jest ten obóz.
Mocniej, mocniej.
Nie wiem, jak oni się nazywają. I powinieneś chyba to na palcu.
To musi być równiutko, równiutko dziewięćdziesiąt stopni kąt.
O!
Prawie.
No i co?
Coś.
Trzymałeś w ręku cały czas?
Ja, ja puściłem, ale to tu się
O!
Puściłeś?
zaczepiło, tu musi ktoś trzymać jeszcze.
Co?
Jest czwarty, znaczy weź tam z ławki podnieś. Tutaj czwartego daj. Nie, czekaj. No dajesz, kręcisz, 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 kręcisz. Dobra, i w drugą. No. No ale ty tak to nie sięgniesz, musisz nad, nad, patrz, musisz po mnie wejść.
Nie!
Wanda, musisz po mnie wejść, no.
Ale ja się boję!
Czego ty się boisz? Oprzesz się, będziesz oparta o drewno, ty.
No to zjeżdżaj.
Dla mnie.
Borowy, ja mam...
Oprzyj się o drzewo, oprzyj się mocno o drzewo.
To nie jest takie...
Okej, stoisz? Mirek, podaj jej.
Mirek! Mirek, podaj mi!
Mirek, podaj jej. Poczekaj.